Cześć! Męska konferencja zbliża się wielkimi krokami, dlatego przychodzimy do Was z kilkoma informacjami.
Zgłoszenia już są aktywne, link znajdziecie w opisie tego filmu. Skorzystajcie z niego, tam znajdziecie wszystkie informacje. Przypominam, że cena to czterysta osiemdziesiąt złotych w pakiecie podstawowym, ale zapraszamy Was do wsparcia nas poprzez pakiet sponsorski, który jest droższy, ale pomaga nam spiąć konferencję finansowo.
Mamy już przygotowany plan konferencji. Naszymi głównymi mówcami będzie Robert Crawford i Jonasz Małkiewicz, więc czekają nas naprawdę wspaniałe wykłady. Musicie by, być, być z nami.
Jak co roku będzie też dużo czasu uwielbienia, modlitwy, rozmów. Będzie jak zawsze ognisko, na którym będziemy mogli zjeść dobre jedzenie i porozmawiać, spędzać ze sobą czas. Więc pamiętajcie, dwudziestego czwartego zaczynamy do dwudziestego szóstego w kwietniu w Kiczycach, dlatego musicie być z nami.
Zachęcamy Cię do tego, żebyś nie zwlekał z zapisami, nie czekaj na ostatnią chwilę. Przekaż tą informację Twoim znajomym, Twojemu bratu, koledze. Podeślij info jak najdalej, żeby każdy wiedział o tym, że konferencja jest coraz bliżej.
Przypominamy o zapłatach do końca marca. Do zobaczenia, hej!
No chyba git, no ja nie wiem, co z tej kwestii to best I can do, no.